Nadeszła ta wiekopomna chwila, kiedy w końcu będę mogła ogłosić wyniki konkursu, w którym można było wygrać dwa pipilotkowe kwietniki makramowe, które ja sama uplotłam. Choroba trochę przesunęła w czasie to ogłoszenie wyników, bo aż o tydzień, ale już jestem, już mam drugi telefon, żeby przeczytać dwa konkursowe komentarze, które wygrały. A właśnie zadaniem było napisać komentarz, jakie są Wasze ulubione rośliny, jakie rośliny najbardziej teraz obecnie lubicie. Przy okazji jeszcze opowiem Wam, pokażę Wam, jakie ja mam makramowe kwietniki i inne makramowe twory, które sama stworzyłam. No i mam nadzieję, że Wam się ten film też będzie podobał pod tym względem, nie tylko pod względem wyników. Ja nazywam się Marta i zapraszam Was do kolejnego filmu. Chciałabym Wam trochę opowiedzieć, jak to się stało, że ja się tak wkręciłam w te makramy. Już tak od 2 lat bardzo podobały mi się makramowe plecionki, ale zawsze jakoś tak nie miałam serca, żeby je kupować. Chciałam zawsze zrobić coś sama, ale jakoś tak nie było czasu. Ja w sumie trochę tam próbowałam podczas tego największego pierwszego lockdownu. Plotłam, ale też nie miałam wtedy takiej wiedzy. Nie było jeszcze tyle tych informacji w internecie na ten temat, nie było tych sznurków tak dużo dostępnych, więc ja zaczęłam od trudnego sznurka, bodajże potrójnie skręcanego i no jakoś mi to nie wychodziło, też nie trafiłam na odpowiednie tutoriale, ale coś tam uplotłam, ale to jeszcze nie było to. I ja tak bardzo się wkręciłam w plecenie makram, tak około pół roku temu myślę, kiedy już powiesiliśmy karnisze i ja stwierdziłam, że ja chcę mieć wiszące makramy na karniszach, a nie będę przecież ich kupować. Makramy, kwiatki w kwietnikach makramowych. No i to była bardzo dobra decyzja, bo plecenie makram jest dla mnie wielkim relaksem, wielką przyjemnością i już osiągnęłam taką wprawę, że potrafię naprawdę w krótkim czasie upleść taki prosty makramowy kwietnik. I dlatego mam już 4 makramowe kwietniki w oknach. Jeden jest u mojej córki, taki różowo-niebieski, tutaj przebitka będzie, albo już jest. Ona sobie zażyczyła taki w takich kolorach bardzo <laughs> dziecięcych, ten baby blue i ten różowy taki też. Kupiłam jej do tego epipremnum, neonka, żeby się fajnie prezentował. Mam nadzieję, że jak się rozrośnie, to będzie to super wyglądało. No i tak pokombinowałam z tymi kolorami, że właśnie wyszedł takie fajne połączenie wyszło. Uplotłam też jeden kwietnik dla mojej bratanicy na urodziny w kolorze różowym.
No a te w salonie już Wam po kolei pokazuję. W dużym oknie tarasowym mam dwa kwietniki, w których jest Epipremnum Marble Queen i Epipremnum Enjoy. Ten pierwszy, w którym jest Marble Queen, to jest taki najprostszy kwietnik, nie najprostszy może, ale pierwszy, który tutaj plotłam i to jest też nie ze sznurka bawełnianego z rdzeniem w środku, tylko ze sznurka skręcanego. Na nich się trochę trudniej plecie na początku, ale udało mi się upleść prosty wzór płaski, poskręcany w pewnych miejscach. Nie miałam jeszcze wtedy kulek drewnianych, więc nie ma żadnych kulek, ale on jest całkiem fajny. Czekam na taką szczotkę do rozczesywania tego włosia i chyba ten frędzel na dole rozczeszę, żeby był taki bardziej puchaty. Drugi kwietnik to jest już improwizacja, bo pierwszy robiłam z tutorialem, bo jeszcze nie byłam wtedy na tyle, nie miałam takiej wiedzy, żeby robić to samej. Więc drugi został zrobiony bez tutorialu, jest bardzo prosty w związku z tym, że to była końcówka sznurka, <laughs> to jest taki bardzo prosty. Dodałam kilka kulek na samej górze. Też mi się podoba, wszyscy są zachwyceni tymi kwietnikami, nie ma tutaj żadnej filozofii. Teraz ostatnio uplotłam kwietnik w kolorze żółtym, już ze sznurka bawełnianego. Jeżeli właśnie chcecie pleść kwietniki makramowe, na początek polecam Wam sznurek bawełniany 3 mm. I nim się bardzo prosto plotło. Na początku wykonałam taki gruby splot płaski, znalazłam go w książce, którą Wam ostatnio polecałam. Będzie tutaj podlinkowana na dole na temat plecenia makram. Myślę, że to jest fajna pozycja, żeby sobie trochę swoją wiedzę poszerzyć. I już pokombinowałam potem znowu z kulkami i krótki tylko węzeł płaski poskręcany jest zrobiony. I teraz siedząc na kwarantannie kombinuję dalej, bo w tej samej książce taki pomysł znalazłam na takie ozdobniki, zwisające sznurki i zaczęłam kombinować, ale sznurki mi się skończyły, dlatego czekam, aż moje zamówienie nowe przyjdzie i wtedy dokończę to i podetnę te sznurki, bo one na razie tak wiszą smętnie. Muszę je też prostownicą wyprasować, bo właśnie to jest problem, że jeżeli mamy sznurki, już końcówkę tych sznurków, no to one są bardzo, bardzo poskręcane i wygląda to nieestetycznie, ale myślę, że jak już doplotę te wszystkie zwisające części, to będzie wyglądało to całkiem, całkiem fajnie. Jeżeli chodzi o kwietniki, to już koniec. Z kwietnikami muszę jeszcze... A nie, przepraszam bardzo. Jeszcze Wam pokażę jeden kwietnik, który uplotłam dla swojej znajomej z Instagrama, która w zeszłym roku przysłała mi piękną kartkę i piękne bombki wycinane z z tworzywa takiego drewnopodobnego z imionami moich dzieci. Więc ja w tym roku po rozmowie z tą osobą postanowiłam, że jej wyślę kwietnik makramowy. Bardzo szybko się go plotło, to jest w ogóle sznurek 5 mm, więc bardzo łatwy do plecenia, bardzo plastyczny, że tak powiem. Zajęło mi to bardzo mało czasu, bo już tak jak mówiłam, mam wprawę. Muszę sobie upleść jeszcze do sypialni jedną makramę, tam będzie też wisiała i tam chyba powieszę ceropegię. Nie, tam ma wisieć starzec, przepraszam bardzo, z ceropegią nie wiem, będę myśleć, może doplotę do tych, jeszcze tutaj do tego okna, gdzie mam tą makramę żółtą. Jeżeli chodzi o inne makramowe cuda, to ja zaczęłam się interesować właśnie po kupnie tej książki pleceniem makram płaskich i pierwszą makramę uplotłam z resztek. To jest moja makrama próbna. Ja się na niej uczyłam. Widać, że tu jeszcze nie jest wszystko odpowiednio zrobione. Tutaj jeszcze myślę, jak zakończyć to. Tutaj doplotłam siwy sznurek, ale no, zabrakło mi go. Więc jakby nie sugerujcie się. <laughs> Widać, że to jest jeszcze taka nauka po prostu. Ja próbowałam po prostu tych splotów żebrowych, jak je robić. To jest chyba przód. To jest chyba przód, no. Jak zrobić te sploty żebrowe. Ale to jest właśnie fajny sposób na naukę, a tak naprawdę nic tej makramie nie brakuje i można ją bez problemu, z powodzeniem gdzieś powiesić. Tylko muszę ją po prostu odpowiednio zakończyć. No zobaczymy. Robiłam to podczas oglądania filmu z mężem. <laughs> Bardzo mi dużo przyjemności to sprawiło. No i teraz już uplotłam sobie pierwszą taką z takim tutorialem internetowym na prostą makramę, taką już bardziej z prawdziwego zdarzenia. I to jest makrama też resztkowa, bo widzicie też kolorów pełno, dlatego że też mi zabrakło już sznurków. Ale w sumie połączenie wyszło fajne, no tylko że kija mam za długiego. Myślę, żeby przesunąć tą makramę trochę na środek, a tutaj jeszcze dwa piórka dorobić makramowe. Tylko do tego potrzebuję sznurka, który się będzie dało rozczesywać, bo sznurek taki bawełniany z rdzeniem w środku nie jest rozczesywalny. Tylko te sznurki takie skręcane da się rozczesać, żeby miały włosie. Ja bardzo marzę o tym, żeby taką dużą makramę upleść, dwa razy większą niż to i powiesić u nas na ścianie. Zobaczymy, co mi z tego wyjdzie. Poprawki, czekajcie, czekajcie.
Kupiłam sobie sukienkę, która mi się bardzo podnosi. Nie lubię tego. Jeszcze w planach jest druga taka makrama, tylko w kolorze albo samym białym, albo biało-szarym dla koleżanki. Obiecałam jej, powiedziałam jej, to jest moja koleżanka ze studiów i nie widziałyśmy się znowu jakieś 2 lata. Powiedziałam jej, że jak mnie odwiedzi, to dostanie makramę, ale to dopiero chyba w styczniu mi się uda upleść taką makramę. To będzie też dobry sposób dla mnie na ćwiczenie, bo powiem Wam, że już jestem na takim etapie, że już zaczynam w głowie tam wymyślać swoje rzeczy. Jak zrobić to, jak może to, może tak, że myślę, że już niedługo nadejdzie taki czas, że będę mogła próbować upleść swoją makramę według swojej wizji, ale najpierw jeszcze muszę poćwiczyć, no bo ja mówię, jeżeli chodzi o kwietniki, to bez problemu, to jeszcze muszę poćwiczyć, no bo to w sumie dopiero druga, ale już nawet przy drugiej i przy pomocy tej książki, którą mam, da się już zaczyna się takie myślenie, jakby to zrobić po swojemu, naprawdę. Zaczęłam też robić makramowe aniołki. Bardzo się wkręciłam. To jest bardzo proste, jeżeli już się robiło makramy, to jest naprawdę banalne. I zrobiłam już ich kilka, mam zamiar zrobić więcej na prezenty. Mówiłam Wam ostatnio, w ostatnim filmie, że myślałam, żeby je sprzedawać, ale nie wiem, czy w ogóle uda mi się tyle zrobić, bo jak sobie pomyślę, ile osób bym chciała obdarować, to mi po prostu nie wystarczy czasu na sprzedaż, a nie jest dla mnie to takie ważne. Ja mam pracę, <laughs> dzięki której zarabiam pieniądze, mam firmę, także może bardziej skupię się na przyjemności plecenia na razie makram, a może kiedyś, jeżeli ktoś bardzo będzie chciał, to mogę upleść na sprzedaż jakąś makramę, ale to muszę jeszcze się wprawić w to bardziej, nie będę sprzedawała kota w worku. Dobra, opowiedziałam o moich makramach, podtrzymałam Was w napięciu. Następuje ogłoszenie wyników. Jak pamiętacie, ja te makramy uplotłam w kolorach takim naturalnym, takim śmietankowym i w kolorze szarym. I najpierw miała być jedna makrama w nagrodę, ale ja coś tam mi się pomieszało. Aha, bo nagrywałam tutorial, chciałam Wam jeszcze nagrać drugi tutorial, potem stwierdziłam, że jednak nie będę robić tutorialu, bo nie jestem aż tak bardzo w to wprawiona, żeby robić tutoriale. I ja tutaj szukam już tych komentarzy. I stwierdziłam, że Wam po prostu rozdam te makramy. I mam dwie takie osoby, którym rozdam. Ogólnie komentarzy było ponad setka, no około setki. Dziękuję Wam bardzo za wszystkie. Bardzo mi jest miło, że tak licznie skomentowaliście. Cieszę się. Były też komentarze poza konkursowe z informacją, że lubicie mnie oglądać. To też jest bardzo miłe.
Jakby mogła, to bym wszystkich obdarowała. Na pewno podobał mi się bardzo komentarz Beaty, który był komentarzem rymowanym. Beata, jesteś the best. No ale ty już dostałaś już aglaonemę, więc już tak wiesz, chciałabym też kogoś innego obdarować, ale dziękuję Ci bardzo za komentarz i to wcale nie oznacza, że już nigdy nic u mnie nie wygrasz. Zresztą wiesz, Ty mi tam jakieś szczepki szykujesz, więc ja mam u Ciebie dług wdzięczności. <laughs> Ale dobra, już znajduję. Pierwszy komentarz, który wygrywa dzisiejszy, znaczy no dzisiejszy konkurs, ale konkurs, to jest komentarz Bożeny, Bożena L. Bo jest to komentarz też rymowany, to nie znaczy, że musiały być rymowane, więc drugi nie będzie rymowany, ale bardzo mi się spodobał. Posłuchajcie. Kocham wszystkie zieloności i pomimo tej miłości jedna mała gałązeczka świetnie zwisała z mojego biureczka. Żadnych liści nie robiła, bo się na mnie obraziła. Pomyślałam więc po prostu, że poleci do kompostu. Po miesiącu podejrzeń nabrałam, że chyba moje myśli słyszała. Jakiś badyl wypuściła, potem liść mi obrodziła, a że się ładna zrobiła, to też byłam dla niej miła. I nawet jej spa zrobiłam. Boska jest i ciągle moja, ta nieszczęsna kiedyś hoja. No piękny, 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 piękny komentarz, piękny wierszyk. Bożeno, do Ciebie leci pierwsza makrama kremowa, naturalna. Nie w komentarzu, ale na maila napisz mi swój adres i ja Tobie taką piękną makramę, moim zdaniem piękną, wyślę w przyszłym tygodniu. Tak jak mówiłam, robimy kwarantannę moim makramom, mimo że one są zamknięte już w woreczku, zapakowane, lepiej dmuchać na zimne. Czyli na dole jest adres mailowy mój blog@pipilotka.pl i tam wpisujesz, znaczy ten adres bierzesz i wysyłasz mi maila ze swoim adresem i ja Tobie wyślę tą piękną makramę. Następny komentarz. Dużo tu było fajnych komentarzy, a i chyba przeskrolowałam tą naszą, nie chcę jeszcze mówić, ale już powiem, Martę, też Marta. Gdzie Ty jesteś, Martuś? Bardzo mi się podobały właśnie komentarze w stylu pytasz rośliniary, że ma wybrać jedną ulubioną roślinę. Czy ty zwariowałaś? <laughs> Marta Wielgus. Martuś, zadajesz trudne pytania. Jak osoba kochająca roślinę może wybrać tylko jedną? Ale jakoś postaram się rozwiązać ten problem. Moją ulubioną rośliną jest filodendron. Parę miesięcy temu zamarzył mi się filodendron micans, sorry. W sklepach internetowych był dość drogi, ale udało mi się kupić na FB, na Facebooku sadzonkę. Jak ją zobaczyłam, to myślałam, że się rozpłaczę nad nią. Wyglądała koszmarnie. Dziury w listkach, pozasychane końcówki, ale przesadziłam ją do nowej ziemi, dałam malutki palik, rozmawiałam z nią każdego dnia i prosiłam, żeby rosła. Dzisiaj to już piękna roślina. Kocham ją. Potem kupiłam filodendrona kobra do ukorzenienia, stała w wodzie dość długo i zamiast korzonków wypuściła nowy pęd.
Ale potem jakby dostała jakiegoś kopa i zaczęła rosnąć jak na drożdżach. Uwielbiam te plamki na liściach, są piękne i każdy liść wygląda inaczej. Cudo. 2 miesiące temu kupiłam filodendrona Hastatum Silver. O, to ja go mam. Spodobał mi się kolor liści. Najpierw były to baby leaves, ale teraz pojawił się pierwszy listek właściwy. Jestem dumna. Jeszcze mam wiele filodendronów na oku, tylko się zastanawiam, gdzie ja zamieszkam, jak całe moje mieszkanie zajmie filodendronowa puszcza. Znam to. Dałaś mi nadzieję, bo mój filodendron właśnie Hastatum Silver też pęd wypuszcza, zamiast wypuszczać korzenie i tak czekam. I z tą moją z roślichą, często zapominam, syngonium właśnie, często tej nazwy zapominam, też jest to samo, ale dałaś mi nadzieję. Więc Martuś, bardzo fajny komentarz i do Ciebie leci ta szara makrama. Też wyślij mi swój adres na moją skrzynkę mailową. Ja też mam świra na punkcie filodendronów ostatnio i też poluję na różne. Te komentarze były super, wszystkie były super, ale te jakoś tak bardziej mi zapadły w pamięć. Dziękuję Wam, dziewczyny, za piękne komentarze, dziękuję Wam wszystkim za piękne komentarze i czekajcie na następne rozdanie wiosną, może coś pomyślimy o jakichś szczepkach, ale to tak jak mówię, ja bym chciała z takich bardziej roślin nietypowych szczepki Wam porozdawać, bo Wy tutaj jesteście takimi zapaleńcami roślinnymi, że macie więcej roślin ode mnie i więcej ciekawych, także no zobaczymy. Gratuluję Wam, dziewczyny, mam nadzieję, że jeszcze weźmiecie udział w innych konkursach, zarówno Wy, jak i reszta moich obserwatorów i nieobserwatorów, a jeżeli właśnie nie obserwujecie, jeszcze nie subskrybujecie mojego kanału, to jest dobry moment, żeby to zrobić. Zapraszam Was do mnie na Instagram, zapraszam do grupy Amatorzy Ogródka na Facebooku i dziękuję Wam za oglądanie tego filmu. Pozdrawiam Was serdecznie, pa!